Hej, hej wszystkim, z tej strony Prestigo, witam was po raz pierwszy w indykową środę, czyli dzień, w którym, tak jak pamiętacie z Buzu Newsa, po prostu będą takie indyki, takie gry mało, może nie tak mało znane, ale takie nie tak wysoko budżetowe. Pierwszą grą, która idzie na tapetę, jest Isaac, The Binding of Isaac z dodatkiem Wrath of the Lamb. Czyli najnowsza wersja po prostu. Ja zmuszony jestem nagrywać to w oknie, więc przepraszam was za ewentualne niedogodności. Ja już jestem, no, <clears throat> mniej więcej w połowie gry, mam tam 45 sekretów, co prawda ogromną ilość śmierci i mało zabić mamy. Na pewno będą nagrane wszystkie challenge, jak przechodzę. Dzisiaj bym zagrał tego Spider-Boya, tak wiecie, pierwszy odcinek. Oczywiście na przemian może z tymi, jak to ma, z challenge'ami bym nagrywał też normalne po prostu meczyki. A czy normalne przejścia gry. Oczywiście to wszystko zależy <clears throat> od popularności serii. Jak wiem, że wy nie będziecie chcieli tego oglądać czy coś, dacie znać w komentarzu, że to jest nudne czy coś, to jak gram w Isaaca, to po prostu będzie tego mniej. Na pewno też w ramach tejże środy będzie się ukazywać, jak to szło, Don't Starve. Ale bardzo też możliwe, że Don't Starve'a zrobię w osobny dzień od <clears throat> tego. Kurde, to takie rzeczy w piwnicy. To jest jeden z takich gorszych bossów. Przynajmniej dla mnie, bo to jest pierwszy taki boss, z którym się mierzymy, czyli po prostu tak naprawdę nie mamy nic, a boss jest jednak trochę wymagający, trzeba uważać, bo mamy tylko 3 życia, zazwyczaj mamy mały damage i takie, wiecie, inne sprawy. Głowa lata, a reszta tułowa to co lata sobie na koniu pluje. O kurde. A. W krew oczywiście jak wdepnę, to tracę życie. Oczywiście moim celem tej grze jest ogólnie zdobycie Platinum Gada, czyli zdobycie wszystkich sekretów. Oczywiście z jednym sekretem wiem, że będę miał cholerny problem, ponieważ <clears throat> on jest cholernie trudny do zdobycia. Okej. Czyli po pokonaniu bossa zawsze dostajemy itema. O, po koniaka dostałem, więc mogę sobie polatać. Zobaczmy, co tutaj się czai. Kurset i głowa, ale ja nie chcę nic niestety, wybacz diabełku.
<clears throat> Oczywiście jeszcze to sobie pozwiedzam chwilę, bo chcę zobaczyć, czy przypadkiem nie ma jeszcze pokoju z Secret Roomu. A czyli tfu, nie Secret, tylko <clears throat> Roomu z itemem. Na pewno wiele osób grało w Isaaca, czy to na oryginale, czy to na piracie. Nieważne. I wie, jak to po prostu ta gra jest. To nie jest taki rzut okiem, tylko bardziej taki kluczyk. Czyli widzę, że na poziomach nie ma tych, jak to się nazywa. Kurde, nie ma poziom, ten skarbami. Tak widzicie, tu mamy wszystkie poziomy. Oczywiście już mam odblokowane dalej. Oczywiście zawsze jak spadamy, to Isaacowi, czy tam postaci, której gramy, ale zawsze to jest ten po prostu te same koszmary. Też to fajny motyw, że po prostu jakiś koszmar. Więc tak naprawdę większość challenge polega na tym, żeby <clears throat> jak najszybciej po prostu, na przykład ten challenge będzie polegał po prostu na jak najszybszym znalezieniu bossa i się do niego dostaniu. I po prostu po drodze zebraniu jak najmniejszej ilości hitów przeze mnie. O kurde. Właśnie o tym mówiłem, że ci przeciwnicy, kurde, nie skojarzyłem ich. Oni wybuchają, kurde. Tabletka, ciekawe jaka. Bombsite. Tabletki mają albo pozytywny, albo negatywny efekt. To jest losowo, chyba że gramy Kane'em, który ma wszystkie tabletki na plus. Albo znajdziemy item Better PTH, który po prostu daje nam 100%, że wszystkie tabletki są lepsze. No chyba oprócz tylko Bad Tripa, który chyba zawsze jest na minus, nie wiem. <clears throat> Ale na przykład jak było, znajdujemy tabletkę, która była Strange Down, to później ta tabletka jest Strange Up. Ciekawe. I chyba tak jest tak samo z nogą. Szczęśliwą nóżką. Kurde, ale mnie pociupali. Widzicie, tu jakieś kubki, tu też są. Te przeciwnicy nie są jacyś tacy potężni na... Bo to tak naprawdę jest drugi poziom. W późniejszym okresie się naprawdę tacy poważniejsi przeciwnicy jednak już trafiają. Ech, i to tacy normalni. Achievementy niektóre są trudne, bo na przykład trzeba ukończyć dwa poziomy piwnicy, dwa poziomy jaskiń albo dwa poziomy nekropolii. O, serducho. Albo dwa poziomy nekropolii bez utraty ani jednego punktu życia. No kurde, z tym bossem nie lubię walczyć. Widzicie, on szarżuje na mnie i on jest dość ciężki. Czy nie tak ciężki, tylko po prostu muszę uważać na niego, bo on szarżuje na mnie, się odbija od ścian i czasami jest po prostu ciężko tego uniknąć. O, udało się, trochę życia mu zabrałem. Ale widzę, że ten...
Moje strzały ładnie go spowalniają, bo ja mam ten challenge taki pająka, Spider Boy, że mam 4 strzały i strzały spowalniające. O, zobaczmy sobie diabełka tu razem. Brimstone. Lewy to jest Brimstone, a prawy to jest zdechły kot, że daje nam 9 żyć, a lewy daje mi taki promień. Ale z racji, że mam coś lepszego, to nie będę ryzykował. Bombs are okay. To zobaczmy. No, widzicie, zdrowie w dół. A tu? Mam nadzieję, że zdrowie up. Nie, kurde, nie udało się. Kicha trochę, ale co zrobić? Nie zawsze się udaje. Przynajmniej to zdrówko, to serducho mi odnowi to, co straciłem tak naprawdę. Ponieważ, o, widzicie znowuż ten, <clears throat> że peruka. Bo to, co białe serducho daje mi życie, jak schodzę na kolejny poziom. Ale dlatego ja tak poczekałem też do bossa, żeby po prostu najpierw bossa zabić. Widzicie, już kolejny poziom, się wystrój zmienia. Jakieś główki biegające, to kurwiczki wołam, bo to jest denerwujące. O, to jest bardzo zdradliwe, bo niby strzela tak, wiecie, koło się, jak jesteśmy koło tego, ale czasami potrafi strzelić nawet przez pół mapy. Często ja też wykorzystywałem właśnie te celem... O, boss od razu, miło. Celem po prostu rozwalenia ścian, bo czasami za ścianami trafiają się sekrety, których ja po prostu, jak sami zresztą widzicie, nie szukam. O, łatwy boss się trafił. To jest odmiana bossa z pierwszego poziomu, który jeździ, czy tak jeździ, tak między kamieniami biega, też są dwie główki. A ten sobie po prostu lata. I to ja muszę po prostu między kamieniami latać też i go nawalać ostro. Nieważne, czy celuję w głowę, czy w co, on zawsze damage zbiera. Oczywiście w miarę otrzymywania damage'u on się będzie kurczył, że będzie teraz trudniej go trafić. O, jak widzicie. Oj, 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 muszę uważać, bo coś... A! O! Tego też zaraz poszukam. Kurde. No, zgiń. Kurde, ej, całe życie mi zabrał już. Ja sobie odnowiłem. O, Squeezy, nice. Squeezy daje mi dwa niebieskie serca i chyba trochę większy atak speed, co mnie cieszy. Na szczęście jaskinie też już mam po prostu kończone. O, kolejny rodzaj przeciwników, robaczki. Robaczków tych jest kilka rodzajów. Jedne są właśnie tak, w ogóle nic nie robią. Jedne tak lecą, jak nas zauważą, chcą nas zjeść. To jest, można powiedzieć, odmiana bossa. Jedne też strzelają. O, jak to mówię, Żydek. Jemu dajemy pieniądze, żeby nam itemy dawał. Oczywiście on daje też przedmioty takie nietypowe. O, to jest najgorszy rodzaj przeciwnika. Takie główki, których normalnie nie możemy atakować, tylko jak się otworzą. Tylko wyjątkiem są te czerwone.
O, otwórz się. O, pięknie. Jeszcze jedna, dwie zostały. Dawaj, dawaj. Dobra, mogę na kolce po prostu wepchać, bo na przeciwniku działają kolce. Zobaczmy, co tutaj jest ukrywane. O, troll bomba, super. Troll bomba nas goni. Tutaj muchy. Muchy, które będą atakować. Szkoda kicha jest, że jak wychodzimy, to też po prostu... Book of Shadow, kurde. To se chyba wezmę, bo to jest naprawdę epickim itemem. Szczególnie, bo to mi daje immunity. Całkowite immunity na hity, więc mogę wszystko robić. Na przykład tutaj. O, tak, bombę tutaj postawił, żeby go nie rozwalić, nie chcę. Psa. Rzucam Book of Shadow i mu daję te życia. I ja, widzicie, nie dostaję damage'a. Dlatego to po prostu mogę go nakarmić życiami po prostu. Oj, oj, co się stało? Laga mam. Kurde. Coś dostałem, ale nie wiem co. Ej no. Cholera, co jest? Czemu się gra zawiesiła? O, mam pills, okej. Tabletki mamy, przybyły, czyli po prostu nakarmienie ileś tam razy dostaliśmy, okej, no. Ojej. Ja oczywiście będę starał się po prostu napełnić jeszcze raz tą książkę. Jeszcze raz spróbować go nakarmić. Żeby zdobyć coś ciekawego, może jakiś ciekawy item, bo on zazwyczaj ciekawe itemy daje właśnie ten, tylko że on kosztuje życie. To zależnie postacią, którą gramy, jest cięższe. Tutaj jakby mi się... Nie, nie uda mi się kolejny raz tego napełnić, bo na Sacrifice Roomie, czyli ten, co dopiero też byłem, to tak samo działa. Czyli, że po prostu... W sumie mógłbym mu dwa oddać, czyli półtorej jeszcze. Mogę mu oddać bezpośrednio, okej, bo tam mam leczenie. Tabletka jakaś. Super. Jeszcze Blood Machina dostałem. Czyli będę mógł tak naprawdę, tak napełnię sobie tego książkę, oddawać w dwa miejsca naraz. To akurat było łatwe. Oj, oj, oj. To muszę uważać, bo te muchy są upierdliwe. One dupnie wybuchają. Widzieliście zresztą, widzicie zresztą. O. A z dużej coś wypadnie, jestem pewien. Tylko nie wiem co.
No zgiń. Okej. Serducho niebieskie. Mogę wziąć. W sumie nie. Niebieskich serduch ostatnio też nauczyłem się zostawiać na koniec, bo dzięki nim po prostu mam tego, dobra. Tak. O. Pieniążki będę miał. A tam Biblia, która zabija na hita mamę. Okej. Kurde. Kurde, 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 kurde wam powiem teraz. Bo mam jeden item, który mi zadaje damage i jeden item, który po prostu zabija mamę na hita. I to jest ciężki wybór naprawdę, bo z mamą się ciężko walczy i to by może by mi pozwoliło po prostu ukończyć ten najgorszy challenge. Zobaczymy zresztą, pokonajmy na razie bossa. Pokonajmy bossa, oczywiście widzę, że mi się Book of Shadow naładuje. Jakby... Dobra, to mi pozwala praktycznie w każdym momencie wyłączyć damage. O kurde. To jest akurat ciężkie. O, dobra, dostałem hita już, tak. Co? Ale z tego powinno być serducho chyba. Nie, pieniądz z niego, ale kicha. Jeszcze jeden room se napełnię ponownie tego. Jak to się idzie, nazywa. Ponownie sobie napełnię Book of Shadowa i pójdę z tamtym gówienkiem się pobawić. No, z Blood Machine. Okej. Okay. Dobra, na razie tego nie zbieram, bo odnawia mi całe serducho, a ja mam tylko jeden, no do pół do odnowienia. Miło. Próbuję to wysadzić. Na wszelki wypadek. Tutaj widzę niebieskie jeszcze leży, więc później sobie zbiorę. Oho. O, tak jak wspominałem, drugie robaki i drugi rodzaj much. No super. Muszę te muchy pozdejmować. O. Teraz będę nawalał muchy. Gincie. Gincie muchy. Kurde, no ciężko coś jest. O. Uruchomiłem reakcję łańcuchową, miło. Zobaczmy co tutaj. Serducho akurat. Zobaczmy co w sklepie. I tak mam, więc... Super boss. No mamy szansę po prostu spotkać bossa czasami w sklepie. Okej, pieniążki i perła mamy. Nie pamiętam, co perła mamy daje. Chyba, że czasami nasz strzał może zatruć, więc... Nie jest to jakieś super wspaniałe, ale się przydaje mimo wszystko. Dobra, tak, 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 tutaj. Jeszcze muszę się zastanowić nad tą Biblią. Kurde, bo jakby mi się udało po prostu przejść bez Dobra, dawaj. Wybuchaj maszyna. Wybuchaj, dawaj. Nie uda się. O, jest! Bloodbag. Czyli zwiększenie życia. Czyli ja tak naprawdę mogę już... Co to jest? Biblia, okej. Bierzemy Biblię. Co? Ryzyk fizyk. No jeszcze tego. Kurde, ej. Co jest? Czemu kamień się nie pękna ten? Okej, hopsa. Taka kicha, powiem wam. To już była kicha trochę ze strony gry. Ale chodźmy tutaj po kunia. Ja sobie podlecę do niego, a potem po Biblię wrócę, bo jednak Biblię sobie zabiorę, bo... Będę musiał się... Super, brawo! Super partia, panie. Sobie ten... Zarąbiście to rozegrał gościu. Nie wiem, czy Biblia na bossów działa. Spróbuję, bo na pewno wiem, że na szatana nie działa i na Isaaca nie działa. Okej, dobra, już wziąłem. Gdyby Biblia na bossów działała, to bym po prostu wchodził do bossa, bossa na hita zdejmował i potem tylko uważał w normalnych roomach, które mogą być niestety upierdliwe niektóre. Albo łatwe jak to, co teraz było. Mam nadzieję, że trafią się takie łatwe. Okej. A, latanie dostajemy. Ej, to fajne nawet. O, to jest jeden z takich... To jest jedna z odmian szatana. Chyba pierwsza forma szatana to jest. Ciekawe, co za niego dostanę za item. Spowalniać ich. Muszę uważać, żeby nie natknąć się, bo nie chcę żyć potracić za dużo. Ale on nie jest jakiś super trudny, jak widzicie. No. Ale i tak zadał mi jeden. Czyli widzę, że Biblia nie działa na normalnych bossów, tylko na mamę. Czyli kurde, mam nadzieję, że się uda. Okej. Szatana pokonaliśmy. Tu nie wiem, co to jest. Special Tears. A, to chyba te ikony mają. Spektrale. You have been blessed. Nie wiem, co to jest. Nigdy nie pamiętam, co to za item, co ten item daje. Okej, lecimy. Kolejny poziom. Chyba jeden z najtrudniejszych. Mianowicie Nekropolia. Muszę uważać. Curse of the Lost. Kurde, czyli może być większy niż chciałbym. Muszę uważać na te muchy cholerne, bo...
Muszę uważać cholernie, bo... A, udało się jakoś. Jednego załatwiłem. Tylko to rozwalić. A, spadać muchy. A, uff, ale fart. Muszę uważać. Spierdalać. Spierdalać muchy, kurwa. Ale to jest ciężkie. Ja pierniczę. Jak uda mi się to wymigrować, to i dojść do mamy bez utraty takiego życia, to kurna będę taki szczęśliwy, bo mamę na hita se zdejmę z Biblii i pozwoli mi to po prostu, ułatwi mi cholernie. Tylko boję się, jakiego bossa trafię. Bo mogę takiego bossa trafić, że praktycznie ja nie daję rady z nimi na... O kurde. Dobra. Achievement poszedł się jebać. To jest najgorszy rodzaj przeciwników. Maski. One są takie upierdliwe. Na przykład bez latania to jest je cholernie ciężko utłuc. Na przykład w takich roomach szczególnie. Ale bywają gorsze. Więc no szkoda, no. Bo bomba to nawet nie liczy, że się uda ten... Ale może jednak się uda, zobaczymy. Ale wiem, że już tu jest spaprane, widzę, że ta sama tabletka. I mogę teraz tak naprawdę tylko bossa szukać. Właśnie to jest najgorszy achievement, że trzeba bez utraty zdrowia przejść. I sami widzieliście, w takich roomach jak w poprzednim jest to cholernie ciężkim zadaniem i to... Nie wiem, jak mi się tu kiedyś udało tak naprawdę. No super, jeszcze ty. Z tymi to się męczyłem za pierwszym razem, a teraz widzę, że po prostu już mogę po prostu stać i nawalać. Bo nie będzie mnie bolało utraty pół życia. Bo i tak już achievement poszedł się pieprzyć, więc... Dobra, wybuchnij! Dziwnie to wygląda, takie... Oj, to coś lata, kurde. Nekropolia cholerna. Dzień, głupia mucho, na co liczysz? Przynajmniej bossa znalazłem. No, spektrale mam. No. Ej, ale to była głupota. To już była głupota. Pająki mnie wpychały na ten. Dobra, odpalę sobie Biblię na niego. No, to jest najgorszy boss. Najbardziej, no, upierdliwy, bo to jest odmiana maski po prostu, z czego jeszcze nie widać jego HP. Więc mogę, najpierw muszę mu serce rozdupczyć, co nie jest takim też prostym zadaniem. Jak widzicie. A później muszę jeszcze z nim walczyć. Głową. Co z moimi strzałami jest cholernie ciężkie zadanie. Zależnie tutaj wszystko się... No super partia.
Super partia było. No widzicie, on raz szarżuje na mnie, raz nie. Raz się po prostu tak lecę za nim, nawalam go po plecach, a on nie, się po prostu zacznie cofać i tyle. No, super. Pół życia mi zostało, jeszcze challenge'a nie skończę przez frajera. Taki upierdliwy jest. No, super, będzie skręcał w ostatniej sekundzie. Super partia. No zgiń już, bossie. Daj mi serducha, dużo serduch i papa. Kurde, to jest najgorszy chyba boss, jeden z najgorszych. Serious, no. No zgiń. Jest, udało się. Półtorej życia i jedno niebieskie, uff. Kurde, może być ciężko, zobaczmy, co w sklepie. Książki znowuż. Book of Revelation, tam to co daje? A. Żyćka mi daje, okej. O kurde. To też jest, kurna. Super przeciwnicy do super roomu trafieni. Naprawdę. Po prostu super room naprawdę. Super partia. Życie mi zostało. Pewnie będzie koniec zaraz, ale okej. O. Dobra, to już po mnie jest niestety. Pół życia mi zostało. No nie, nie, to było chamstwo. To by było już wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeżeli chcecie więcej, to dajcie znać. Jeżeli nie, to też dajcie znać. A więc to by było wszystko. Komentujcie, subskrybujcie. Hejka, cześć.